Dzień dobry, panie profesorze, doktorze, magistrze Tomaj.
Co jest?
Mógłbym prosić wpis?
Że co?
Wpis.
Dawaj. Nie! Pogromca studentów, no tak! Nareszcie! Aha. Aha, przepraszam, co tu mamy? Sobczak, profesor Sobczak, trójeczka, profesor Bryła, trójeczka. No to jak na pogromcę studentów przystało. Bucik, panie. Kampania wrześniowa. Precz mi z oczu.